O, proszę Państwa, protest rolników, prawdziwy, oddolny, naturalny, patriotyczny. Więcej, więcej flag sprzedajnej, ustawionej Solidarności niż flag Polski. To jest protest prawdziwych Polaków, prawdziwych rolników. Żygać się chce.
Słuchajcie kochani, z Moskwy do Polski e, przyszliśmy dołączyć do walki o wolną, niepodległą, wolne Polin.
Tak. Wolne Polin, wolne Polin.
E, jak widzicie, nasz przyjazd tutaj zgromadził e, spore rzesze fanów e, dzięki ostatnim wystąpieniom.
Tak, tak. Zadziwiająco, zadziwiająco wszyscy po polsku mówią, nie?
Wszyscy ludzie, miliony osób pisały do nas, żebyśmy wrócili, żebyśmy przyjechali, żebyśmy walczyli. E, no i jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy.
Jesteśmy, jesteśmy.
Także zaraz tu będzie wystąpienie nasze, zostaliśmy poproszeni, tak jako bardzo cenzurowani youtuberzy, pan Morawiecki, pan Duda, pan Tusk, jak gdyby no, uznali w końcu naszą właśnie walkę o wolność słowa i dołączyli się do walki o wolność słowa. Włącz prawdę, włącz prawdę
Włącz.
w Polsce, to bardzo jest zacne.
Jesteśmy tutaj na tym proteście, który widać jest taki typowo, taki oddolny, zorganizowany przez ludzi, dla ludzi.
Tak, tak.
Te wszystkie flagi Solidarności ustawionej. Naprawdę, coś pięknego.
Tak, to jest, wiesz, to jest poczta pantoflowa, ludzie, wiesz, nocami między domami przechodzili, bo, bo tak inaczej to uśmiechnięta władza by wszystkich spałowała.
Jestem pod wrażeniem. Wygonić, pogonić, pogonić dziadków, żeby potupali, żeby nic nie zostało zmienione. I pamiętajcie...
I zobacz, Morawiecki, cały rząd PiSu, zamiast, wiesz, czekać na, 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 na zmianę tą co osiem lat, to postanowili wyłamać się z układu tego, wiesz, nie kopiemy się po kostkach czy coś takiego, i zaczęli walczyć, stanęli po stronie ludzi.
Tak, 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 tak.
Przed chwilą widzieliśmy Beatę Szydło. Zobaczcie, są tutaj wojownicy walki o wolność z jedynej propolskiej, patriotycznej frakcji, czyli propolski PiS. No też tu jest z nami i tańczy dla nas, prawda?
I tańczy dla mnie.
Hashtag e, wolne słowo Republika. Jaki jest hashtag dzisiaj?
Nie, T V Republika, włącz prawdę. <laughs>
Tak, włącz prawdę, wyłącz myślenie, prawda? Więc nawet hasła już podłapali e, doktora Czerniaka. Więc jesteśmy tutaj.
To jest prawdziwy antysystem.
E, jest też Konfederacja Rosyjska, e, Grzegorz Braun e, i inni e, na tym proteście Kolona, także też się połączyli już z PiS-em, tak jak miało być, e, z T V Republika, z Solidarnością, bo sprawa jest ważniejsza, tak?
PiS nadzieją dla Polski.
Trzeba wyrzucić Tuska, wyrzucić Zielony Ład, no bo jak podpisywali, to oni nie wiedzieli, prawda? Tutaj Unia podmieniła kartki.
Trzeba zamienić jedną małą czapeczkę na drugą małą czapeczkę.
Tak, dokładnie.
Tak, moi drodzy.
Więc
Plakaty na kolorach wyborczych muszą się zmienić.
Niemcy ruszamy, tak, coś tu słyszałem, takie głosy z tyłu.
Für Deutschland!
Więc zobaczymy. Jaką dniówkę tutaj dostajemy dzisiaj e, za, za bycie tutaj?
Yy, chyba nie wiem, chyba łącznie nam policzą z tym, yy, z wczorajszymi nagraniami.
Ile rubel stoi?
No nie wiem, ja nie wymieniam.
Nie wiem, no nie ma co, faktycznie, wracamy niedługo.
Nie wymieniam. My mamy specjalne przecież te sklepy dla agentury, nie?
Ale, ale wracamy, słuchajcie, no ludzie nas e, prosili, no jest poruszenie, wywołaliśmy tą falę, e, to jest ta iskra, tak? E, to jest ta iskra, zobacz.
Tak. Iskra, która zgasi Polin ostatecznie. <laughs>
Także ruszajmy, trzymajcie nas kciuki, e, mogą nas wszystkich zamknąć, słuchajcie, ale więzienia nas wszystkich e, nie, nie, nie pomieszczą, prawda? Więc e, udostępniajcie, to może to być ostatnie nasze tutaj wolne nagranie z, z Polin.
Ja pierdolę.
Zobaczcie, kochani, już się e, szykujemy do e, protestu. E, jesteśmy gotowi. Słuchajcie, jest Gazeta Polska. Pisze, że to Polska, to znaczy, to jest Polska i pisze, że to jest wolne słowo, znaczy to jest e, wolne słowo. E, tak, skoro tak jest napisane, to, to na pewno tak e, jest.
Wolne słowo, wolna myśl.
Gazeta Polska to musi być e, Polska. To nie jest tak, że to jest e, po polsku, to jest Polska, to jest e, wszystkich nas. E, ta gazeta wyraża nasz żywotny interes, nasze przekonania, upodobania polityczne. Tam mądre głowy siedzą w tych mediach, przecież głupich tam ludzi magistry, magistry, prawda? E, piszą te gazety i oni wiedzą, prawda? Wiedzą, że to jest układ, e, układ Tuska, e, brunatna zaraza, e, z Brukseli rozkazy przychodzą, prawda, do agenta Oskara e, i tylko agent Morawiecki może się mu postawić, bo to muszą być, wiecie, równoważne e, moce, tak?
Für Deutschland.
On też jest wytrenowany w tym wszystkim kung fu.
Nie, to jest jak w Gwiezdnych Wojnach. Ciemna i jasna strona mocy.
Tak. Ale to nie jest tak, że przyjdzie ktoś z ulicy, tak, żeby tutaj zastąpić Tuska, to muszą być ludzie też z zakonu mocy, małych czapeczek albo ten i, i wtedy może być wyzwolenie.
Ale to widzisz, to Gwiezdne Wojny dobrze to reprezentują, bo wiesz, demokracja demokracją, a wszystkim rządzi tajna Rada Jedi.
<laughs>
Uważaj, uważaj, uważaj.
Ale przecież mam zielone światło. No także słuchajcie, dzieje się tutaj troszeczkę, <laughs> nie będziemy poświęcać pewnie zbyt, przepraszam, dużo uwagi, bo, bo to jest jednak no, szopka, już to widzieliśmy, widzieliśmy to wielokrotnie, że no niestety Poliniacy się dają robić w ciula jak zwykle.
Oj, sorry. Ja myślę, że za tydzień będzie dobrze, jak ten, będą protesty aborcyjne jakieś. Tak dla równowagi, nie?
Tak, tak, ale no
No to trzeba, trzeba podeptać chodniki.
to jest wręcz śmieszne i smutne, bo jak się patrzy właśnie na tych wszystkich ludzi, jak oni są za, zaczadzeni, jak są zaczadzeni e, tą grą, prawda?
Dobra. A my, a my idziemy, żeby, żeby kostką brukową nie dostać. Najlepiej jak trzymają te, te banery, ty, te T V, T V Republika, włącz myślenie, hashtag, nie. Bożeż ty mój.
Dobra, bo Grzesiu się e, załamał troszeczkę.
Nie, przytłaczające, przytłaczające. Co innego to widzieć na filmikach, co innego na żywo tą głupotę całą, no nie, to zaczadzenie, zadymienie.
Ale właśnie, jak widzisz, jaka jest szansa na, na to, że ci ludzie, których tutaj widziałeś w swojej masie mądrości, e, będą w stanie przejrzeć na oczy?
Przecież to już jest tylko przejęte, tak jak powiedziałem wcześniej, więcej flag, więcej flag Solidarności ustawionej niż flag Polski. Ten protest może na początku to był jakaś taka iskierka, która mogła coś tam rzeczywiście zmienić, a teraz to już wszystko jest teatrzyk.
No,
Teatrzyk, ustawiona gra medialna. Ludzie po prostu powyciągali ludzi, żeby pochodzili sobie po ulicy, potupali, poczuli się lepiej, a to nic nigdy nie zmieni, to jest wykorzystywane, cynicznie rozgrywane do yy, walki politycznej.
tak.
A samo, samo to, że PiS się teraz podpina pod to, podpiął pod to zupełnie, to sterowane i PiS jest teraz antysystemem.
Tak, ja się...
No ludzie, jakim trzeba być debilem, żeby w takie coś uwierzyć? PiS antysystemowy teraz. Żałosne.
No jeśli wiesz, ktoś myśli telewizorem, to zmienia się program, tak jak mówiłeś.
Aż mi, aż mi tej naszej flagi szkoda.
To były dwa dni, kiedy oni wyszli e, z budynku, który przez osiem lat e, rozrzucał takie gówno ludziom do głowy, żeby stanąć pod nim, <laughs> ci sami ludzie, e, i walczyć o wolne media, słuchajcie, bo zostały przejęte. E, To jest po prostu dla mnie jakaś aberracja umysłowa.
Zacytuję, zacytuję moją ulubioną małą czapeczkę Mateusza Żymrawieckiego. To jest niesamowite, że ludzie są tacy głupi, że to działa.
Myślę, że na tym możemy skończyć. Także ludzie, ludzie, Moskwa was e, wspiera.
Moskwa was wspiera, tak.
Granica Białorusi czeka jeszcze otwarta, tam pilnują, rozwierają kordon.
Dokładnie, dokładnie.
Idziemy, słuchajcie, nie zatrzymujmy się pod Knesetem, idziemy dalej wszyscy na Białoruś.
Idziemy, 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 idziemy. Tak, ten, ten protest, moi drodzy, on wszystko zmieni, on wszystko odmieni.
Trzeba siać, trzeba siać. Ziemniaki same nie się nie posadzą.
To na pewno nie będzie tylko potupanie w miejscu.
Tak jest, idziemy.